Piesku, piesku! Witam was, moi piękni ludzie. To jest pies. Pies jest super, prawda? Chcesz coś powiedzieć do mikrofonu? Dobrze, pozwólmy. Ach, obsiniłeś go! Obsinił mikrofon. Ja w ogóle zastanawiam się, czy ten mikrofon działa. Mam wrażenie, że on tylko tak sobie stoi i wygląda, nawet nie wygląda. No dobra, nieważne, to nie ma znaczenia. Dobra, jeszcze raz. Witajcie, moi piękni ludzie, w podcaście z perspektywy Olimpu. Oto ja, Olimpia Maciejowska. I dzisiaj będę do was rozmawiać. Wow! Yy, nawet zapisałam, co będę rozmawiać, bo, bo pewnie zapomnę i się zgubię milion razy. Dobrze, już wiem. Yy, dzisiaj porozmawiamy o odpuszczaniu, ale też o walce. Kiedy warto się w coś angażować i iść w coś na całego, a kiedy czasami lepiej odpuścić i mieć takie, nie, nie, to już nie jest dla mnie. Już za dużo dałem od siebie. Bardzo często mylimy walkę z tym, że trzymamy się czegoś na siłę, bo boimy się odpuścić. I to jest dla nas walka, no bo przecież ja tu jestem, ja walczę o to! A tak naprawdę często odpuszczenie tej sytuacji byłoby dużo lepsze dla mnie i dla drugiego człowieka i dla całego otoczenia, dla wszystkiego, co się dzieje, ale nie, bo przecież ja jestem silną, niezależną kobietą albo silnym, niezależnym mężczyzną i muszę się tego trzymać. Muszę robić wszystko, żeby walczyć. Czy tak jest? Nie, tak nie jest. Wydaje mi się, że każdy z nas miał czasami taki moment, że chciał coś odpuścić, ale tego nie robił, bo przecież nie wypada, bo przecież co powiedzą inni, o tym już mamy osobny odcinek, nie będę się na ten temat rozwodzić, ale bardzo często mamy gdzieś zakodowane z tyłu głowy, że jak ja odpuszczę, to inni powiedzą o mnie przegryw. Inni powiedzą o mnie, ale jesteś słaby. A to wcale nie musi oznaczać, że jesteś słaby. Często też boimy się coś odpuścić i nie chcemy czegoś odpuścić, chociaż wiemy, że powinniśmy, bo włożyliśmy w daną rzecz już tyle swojej energii, tyle swojego czasu, tyle swojego entuzjazmu, że teraz nagle po tak długim czasie zaangażowania, co mam nagle powiedzieć? Nie, to jednak nie jest to. Czasami lepiej to zrobić dla, dla siebie i dla otoczenia. E, ja tak miałam na przykład z moją byłą pracą. Ja się przesadnie w tą pracę angażowałam, kto wie, ten wie. E, robiłam za dwadzieścia osób. Byłam w pracy dzień w dzień. I jeszcze brałam sobie dodatkowe prace. Oczywiście nie dodatkowo płatne, no bo jak to tak? I ja tą pracą żyłam. Ale tym samym ja nie żyłam. Żyłam dla pracy, a nie dla życia i dla siebie. Ja po prostu zniknęłam. To czułam się jak zwłoki, nie jak człowiek. Ja tego okresu nie pamiętam za bardzo, bo nie mam związanym, z, z okresem pracy nie mam związanych żadnych jakichś takich spoko wspomnień życiowych, nie? Mam tylko, o, tu pracowałam, tu myłam kibel, tu się kłóciłam z jakimś człowiekiem, okej. No, a tu to w ogóle y, zbierałam gówno z chodnika. Mam takie wspaniałe wspomnienia z tego okresu. I ja całkowicie nie umiałam puścić tej pracy. Miałam takie, nie, nie, ja już tu jestem tyle czasu, ja już mam takie super stanowisko, ja już mam tyle obowiązków, wow, ale super, szkoda, że to się nie łączyło z pieniędzmi. Znaczy, dostawałam pieniądze, wiadomo, dużo pracowałam, więc dostawałam pieniądze, ale uważam, że i tak powinnam zarabiać więcej, ale to już, to już za mną, już się o tym nie wypowiadamy. Eee, w każdym razie mi było tak ciężko <laughs> odpuścić tą pracę, że ja nie potrafiłam po, po prostu podejść, powiedzieć, ej, traktujecie mnie do dupy. W ogóle co tu się dzieje? Ja stąd wychodzę, bo tracę swoje życie. Nie, drodzy Państwo, wiecie co sprawiło, że ja tą pracę rzuciłam? Przeprowadzka do innego miasta. Ja musiałam wyjechać z Krakowa. Ja myślę, że to był jeden z głównych powodów, dla których wyjechałam. Nie lubiłam Krakowa, to jest prawda. Nienawidziłam Krakowa. Ym, teraz jak przyjeżdżam raz na jakiś czas, to jest super, no mam tam wspaniałych ludzi i, i tęsknię za Krakowem właśnie, e, jeżeli chodzi o te najbliższe mi osoby, bo wszyscy jednak tam pozostawali i, i tak rzadko ich widzę i o Boże, nie... Cięcie. I szczerze nie wiem, czy wyjechałabym z Krakowa, gdyby nie ta praca. Ja po prostu takiej nie znosiłam i ja nie widziałam takiej opcji, że ja podchodzę i mówię, ej, serio, odchodzę, dziękuję bardzo, do widzenia, rzucam wam wypowiedzenie, nawet nie miałam umowy o pracę, a pracowałam siedem dni w tygodniu. Nie, byłam na umowie zlecenia, ja mogłam po prostu podejść, powiedzieć, wypieprzam. Ale nie, nie. <laughs> Jezus, wieś normalnie, co ja robiłam. Rozumiecie, musiałam podejść i powiedzieć sorry, ja się przeprowadzam, dlatego nie mogę u was pracować, tak to bym dalej pracowała, błagam, nie nienawidźcie mnie. Ja do tej pory śnię o tej pracy, w sensie nie, że sobie myślę, wow, ale super jestem w pracy, nie, ja dalej mam sny jakieś powiązane, że Boże, a co jak nie zrobiłam tego? Boże, a co jak ja nie rozliczyłam tego? Miałam do kogoś oddzwonić, a nie oddzwoniłam, a nie pracuję tam już nie wiem ile, długo, pół roku, więcej? Siedem miesięcy. Siedem miesięcy tam nie pracuję, a dalej sobie myślę o tym miejscu. I to, i to jest właśnie przykład, czego nie robimy. To jest taki moment, w którym nie warto walczyć, bo to nie była walka dla mnie. Ja po prostu y, zapieprzałam w tej pracy. Cel był nieznany. Ja się bałam z niej zwolnić, no bo jak to tak? Jak ja mogę przecież w takim młodym wieku nie pracować? Jak ja <laughs> mogę odpuścić coś, co zabiera mi życie? Nie, ja tego w ogóle nie umiałam sobie przełożyć na jakiś, jakoś tak logicznie, więc pracowałam. I tego nie robimy, jeżeli czujecie, że jakieś miejsce was trzyma i jeżeli nie pracujecie tam dla siebie, Jeżeli to jest miejsce, które nie sprawia wam satysfakcji, po co to robicie? I uważam, że żadne pieniądze tego nie zwrócą. Tego okropnego samopoczucia y, związanego z danym miejscem, ale też często z daną relacją, z daną osobą. I to jest ta magia odpuszczania, drodzy Państwo. Miałam parę takich relacji, w których ja y, jej ciągnęłam. Ja mam tendencję do tego, że ja się bardzo łatwo angażuję, bardzo szybko się przywiązuję. I później z tego wynikają same problemy, bo ja walczę o tą relację na każdym kroku, druga osoba nie daje od siebie nic, a ja sobie wmawiam, że to jest, to ja przecież robię za mało. Co z tego, że ja daję od siebie sto dwadzieścia procent? Nie. To nie ma znaczenia. To nie ma znaczenia, że ja daję od siebie wszystko, druga osoba od siebie nic. To jest dalej moja wina. I ja dalej muszę walczyć. No i dopiero w styczniu tego roku tak naprawdę uświadomiłam sobie w paru relacjach, że wycofaj się, Olimpia, i zobaczymy, co się stanie. I nagle ja się wycofuję. I druga osoba zaczyna się angażować. Albo zaczynają przybywać inne osoby, jakieś stare relacje, albo pojawiają się jakieś nowe. Że ludzie po prostu ciągną do mnie, kiedy zaczynam stawiać siebie na pierwszym miejscu, kiedy zaczynam odpuszczać coś. Niesamowite. Naprawdę, to tak y, brzmi, że no ta na pewno. Nagle masz wywalone i co? I wszyscy do ciebie biegną. No kolejek nie było, ale, <laughs> ale, ale znacząco się zmieniło moje tutaj życie towarzyskie. No więc teraz, drodzy Państwo, pytanie, kiedy walczyć? Uważam, że należy walczyć, kiedy będziemy mieć z danej rzeczy jakieś profity. Kiedy to jest coś, jakaś droga, na końcu której czeka na nas coś super. Czy to jest satysfakcja, czy to są pieniądze. I tutaj aż się prosi o przytoczenie sytuacji, która miała miejsce ostatnio. Przez ostatnich parę miesięcy ja żyłam w strasznym stresie, w strasznym przerażeniu, smutku, co to będzie. E, ponieważ pewne miejsce nałożyło na mnie dług. Miejsce powiązane z edukacją. Nie będę wytykać tutaj palcami, chociaż mogłabym to zrobić. Zainteresowanych zapraszam, napiszcie do mnie, to się pochwalę. W każdym razie ja korzystałam z usług tej, tego miejsca edukacyjnego wspaniałego przez pół roku. I później przez następne pół roku ja w ogóle nie miałam z nimi nic, nic wspólnego. Nie korzystałam z ich platformy, z niczego, z żadnych udostępnianych przez nich rzeczy. Nie płaciłam, no bo przecież nie korzystałam. I nagle pół roku po tym, wiecie, to drugie pół roku, kiedy ja z tego nie korzystałam, oni do mnie dzwonią. Dzień dobry, witam panią. Ma pani dług w wysokości takiej i takiej. To była dość konkretna, dość potężna, <laughs> nie do zniesienia dla mnie kwota. Prosimy o uregulowanie go albo nałożymy na panią firmę windykacyjną i postępowanie sądowe.
Ja siedzę tak. Piszę do znajomych, wiecie, napisałam do paru osób i znajomi niektórych znajomych, do których napisałam, mieli taką samą sytuację z tym samym miejscem. I y, żadnemu z nich nie udało się wygrać. Że oni ten dług musieli spłacić. No ale ja myślę, nie, nie, już, już się prawie poddałam. Myślę, dobra, no muszę to jakoś na raty, coś muszę wymyślić, no co ja zrobię? Ale później miałam takie, nie. Olimpia, to jest, nie ma takiej możliwości, że ty zapłacisz tyle kasy, której nawet nie masz, za coś, z czego nawet nie skorzystałaś. To jest absurdalne, to jest wyłudzanie pieniędzy. No i tak oto walczyliśmy przez parę miesięcy. Tutaj było, o, milion pism. Dziękuję szanownej pani y, rzecznik y, praw konsumenta z Lublina, która bardzo mi w tej sytuacji również pomogła. Ale wiecie, ja rozmawiałam z ludźmi na całej tej drodze. To trwało parę miesięcy. I z kim nie rozmawiałam, każdy był jak, nie, no masakra, no to tego nie wygrasz, w ogóle tutaj nie ma opcji, no może się coś tam uda uciąć, ale to raczej nie, że ten... Nawet parę dni przed anulowaniem tego długu rozmawiałam z moim przyjacielem, który mówi, nie, no to tu już nie ma szansy, wiesz, to już nie przejdzie. Ja już po prostu wracam do domu, myślę, co to będzie, Jezus, jak ja mam to zapłacić? I co parę dni później, drodzy Państwo, po miesiącach walki zostało to anulowane! I to tylko dzięki mojej walce, więc ja uważam, że wtedy warto, warto walczyć, jeżeli jest jakaś szansa, e, że osiągniemy tym jakiś spoko cel. Dla mnie spoko celem było to, że nie musiałam płacić horrendalnej kwoty za coś, e, z czego nie korzystałam. Więc, drodzy Państwo, wnioski są takie, walczymy wtedy, kiedy robimy coś po pierwsze dla naszego dobra, po drugie, jeżeli mamy z tego jakieś pozytywne skutki, czy to jest finansowe, czy mówię jakaś satysfakcja, to jest wystarczające. Jeżeli robimy coś dla siebie, nie dla ratowania relacji, że tylko ty walczysz, a druga osoba ma cię w dupie, no to jest w ogóle absurdalne. Nie robimy tego. Dalej się tego uczę, ale nie robimy tego. To nie może wyglądać tak, że robię coś tylko dlatego, żeby nikt mi nie truł dupy. To jest bez sensu. E, robię coś, okej, uda mi się, zakończę tą misję sukcesem, ale to nie będzie sukces dla mnie, że udało mi się, tylko jedyne co odczuję to jest ulga, bo już nikt mi nie będzie truł tym dupy. Mm-mm, mm-mm. Ty się masz czuć ze sobą dobrze i masz robić to, co sprawia tobie przyjemność, a nie coś, co sprawia, że inni nie będą po tobie napieprzać. Jak ktoś po tobie napieprza, to zmień znajomych, zmień otoczenie.
Ja oczywiście nie mówię tutaj o sytuacji, w której nasza mamusia czy babcia proszą nas o pomoc w jakichś pracach porządkowych, czy na przykład jeżeli dostajemy przysłowiowe zadanie bojowe od starego. Drodzy Państwo, im trzeba pomóc. Tak wtedy nie mówimy, że nie, nie, <laughs> wypieprzaj. Mm-mm. Pomagamy, pozdrawiam.
Więc co ja wam mogę powiedzieć? Odpuszczenie to jest bardzo często siła. To nie jest porażka. To, że ty przestałeś coś robić, to nie znaczy, że, że to jest źle. To właśnie robi miejsce na coś nowego, otwiera ci to nową drogę. Może coś po prostu nie było twoje. Zadajmy sobie pytanie, czy to jest moje?
Czy ja to robię dla siebie? Czy ja to ro- robię dla czyjejś satysfakcji? A mi to w sumie nic nie zmienia. Pamiętajmy, mamy jedno życie i skupmy się na nim. I naprawdę odpuszczenie to jest sztuka. Dalej mam z nią czasami <laughs> problem, e, ale, ale ona zmienia dużo. Tu widzę bardzo po mojej mamie, która dzięki tej sztuce odpuszczania i wyjebania, mm, ona z osoby takiej bardzo, bardzo stresowej, przejmującej się wszystkim, teraz, teraz jest taka szczęśliwa i taka, no cudowna. Uwielbiam to, uwielbiam patrzeć na moją mamę po tej przemianie. Odpuszczajmy. Odpuszczanie to jest siła, chyba że chodzi o pieniądze. To wtedy nie, wtedy nie. O, i co też jest ważne, o czym już trochę wspomniałam, ale nie powiedziałam tego wprost. Nie idźmy za głosem innych. Pod tym względem, że tak jak było tutaj z moim długiem, każdy mi mówił, nie, nie, nie wygrasz tego, ten, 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 tego nie wygrali i musieli opł- opłacić dług. Na każdym spotkaniu było mi mówione, nie, no to w ogóle nie ma szans przejścia. Przez bardzo wiele osób. I gdybym ja się temu dała, to prawdopodobnie byłabym teraz na minusie. <laughs> Prawdopodobnie dalej bym tego nie spłaciła i płakałabym codziennie, jak ja mam to w ogóle zrobić, żeby, żeby jakoś ten dług spłacić. A przez to, że walczyłam, trwało to długo, ale dzięki temu jestem tu, gdzie jestem. I jestem do przodu, można powiedzieć. Nie zarobiłam, ale też to mój tata zawsze tak mówił. Zawsze jak do niego przychodziłam i na przykład y, kupiłam sobie, nie wiem, spodnie. I te spodnie wcześniej kosztowały stówę, ale po przecenie kosztowały pięćdziesiąt złotych. I zawsze przychodziłam do mojego taty i mówię, tato, tato, zobacz, zaoszczędziłam pięćdziesiąt złotych. A tata mi mówił, nie, nie, ty nic nie zaoszczędziłaś, ty po prostu nie wydałaś.
Ej, wiecie, znowu zepsułam całą wypowiedź. Zamiast zaoszczędziłam, miało być zarobiłam. Pozdrawiam!
Dzięki tato, żyję tym teraz i jak ktoś mi mówi, że y, zarobił pieniądze, ich nie wydając, to mam takie, co? E, więc nie dajmy się innym ciągnąć w dół. Pamiętajcie, jeżeli coś e, na, na końcu jakiejś drogi jest super cel, ważny dla nas, to nie dajmy się innym ciągnąć w dół, którzy mówią, nie, nie dasz rady, to się nie uda. Bo sama twoja satysfakcja to już jest osiągnięcie celu i to jest więcej, e, więcej niż tysiąc słów. <laughs> Tak więc, moi drodzy, tak na zakończenie, przemyślcie sobie o tym, co robicie w życiu. E, I czy to, jak wygląda wasze życie, wygląda tak dlatego, że wy o tym marzyliście i chcieliście, żeby tak to wyglądało, czy raczej robicie coś z danej, nie wiem, presji społeczeństwa. To tak jak ja studiowałam kiedyś kierunki, które w ogóle mnie nie kręciły, ale w sumie każdy studiował, więc ja też poszłam studiować, bo w sumie to trzeba i nie sprawiało mi to satysfakcji, a teraz znalazłam Cudowny kierunek, idealny dla mnie. Ja jestem super szczęśliwa i w końcu mogę powiedzieć, że studiuję, bo to lubię i uczę się super rzeczy i fajnie się bawię, a nie chodzę na te studia z przymusu, no bo ktoś tam mi powiedział, że trzeba studiować, bo bez studiów jesteś nikim. Ja tak nie uważam. Tak więc proszę, macie teraz czas na refleksję. Przemyślcie sobie swoją całą drogę życiową. Czy to, co robicie, robicie dla siebie? Czy to jest wasze? Czy to jest może cudze? Czy może spełniacie cudzą zachciankę? Albo nie robicie czegoś, co chcecie zrobić, no bo przecież hmm, co oni powiedzą? Ale o tym już była mowa w innym odcinku. E, tym oto wspaniałym akcentem zakończymy dzisiejszy monolog. Zapraszam do subskrybowania. Tam są takie dzwoneczki, możecie to nacisnąć. Nie wiem, co to daje, ale jest mega słodki ten dzwoneczek. Dzwoneczek była taka bajka. Ona miała takie klapki, ten dzwoneczek. I tam była taka y, z czarnymi włosami, fioletową sukienką Lidia. Och, wspaniała ona była, wspaniała. Uwielbiałam ją. E, a po co ja o tym mówię? Nie mam pojęcia. <laughs> Kocham Was mocno, jesteście super. Trzymajcie się ciepło, trzymajcie się zdrowo przede wszystkim, bo jest ładna pogoda, więc głupio być chorym. I nie ulegajcie presji innych ludzi. I walczcie tylko jeżeli warto o to walczyć, bo odpuszczanie to siła.